Dzień dobry, dzień dobry. Tu Łukasz Dominikowski w nowej scenerii, w nowym biurze, w nowym kadrze i zaczynamy zaraz live'a. <laughs> Wprawne oko zauważy w tle psa siedzącego na kanapie nawet. No właśnie tak to wygląda. Dosłownie przed chwilą zmieniałem biuro, lokalizację i, i teraz będę nadawał z tego biura, tylko mam nadzieję, że będzie to jeszcze trochę lepiej wyglądać, będzie lepszy kadr, będzie lepsze audio i lepsze światło. Na razie wszystko nie jest jeszcze idealne. Tematem dzisiejszego odcinka live'a będzie to, jak mierzyć konwersję landing page, czyli jak sobie mierzyć konwersję tego, co tam na tym landingu robimy, czy sprzedajemy, czy na przykład zbieramy zapisy, jak mierzyć tą konwersję. Pokażę Ci zaraz, udostępnię ekran, stworzymy sobie testowy landing, zmierzymy tę konwersję, wszystko dokładnie pokażę i wytłumaczę, więc będzie bardzo, bardzo praktycznie, tak myślę. Jeszcze nie wszystko jest gotowe, mam na przykład za krótki kabel do mikrofonu, takie tam szczegóły. No i świetnie. Powiemy tak, powiemy to, co powiedziałem, pokażemy jeszcze wykresik i myślę, że mamy już godzinę czternastą, możemy się przenosić na ekran komputera, tylko oczywiście damy taki trochę większy. Jesteśmy zalogowani na betimes kropka p l, na naszej aplikacji do tworzenia liczników i landing page i w ogóle do układania całych lejków. O, Kasia Leszczyk pisze, aby dać wyżej książki, bo zasłaniam. To prawda, zasłaniam i nie mam jeszcze do końca koncepcji, czy one będą tak niżej, czy będą wyżej. Eee, wszystko to jest trochę pomieszane na razie. To nie są takie łatwe decyzje, żeby to wszystko tutaj ogarnąć. Ok, jak ktoś, o widzę, że są kolejne osoby, jak ktoś na żywo ma pytania, śmiało może zadawać, ja chętnie się rozproszę i na nie odpowiem. Jeśli potem, to też, jeśli w tym komentarzu będzie jakieś pytanie, to chętnie odpowiem. Jesteśmy zalogowani na betimes kropka p l, na aplikacji tutaj do naszych liczników, do landingów i teraz przechodzimy sobie do zakładki landingi tutaj. E, tutaj mamy landing z wczorajszego live'a. Oczywiście tutaj sobie pozwolimy zrobić, hmm, w sumie możemy sobie edytować tego landinga, po co będę tworzył nowy i marnował czas, jak możemy zedytować sobie tego landinga i wykorzystać do tego, aby pokazać Ci, jak możemy sobie tutaj mierzyć konwersję.
Pewnie tego nie słychać, ale komputer szumi jak tylko się da. Na maksa wiatraczki chodzą, bo jednak transmitowanie, udostępnienie ekranu i kamery, wszystko to zabiera sporo, sporo energii, przez to też nie wszystko tak płynnie działa. No ale takie są uroki live'a. Jesteśmy już tutaj na naszym cudownym edytorze tegoż landinga. No i co? Mamy tutaj prosty landing do zbierania maili i niech tak zostanie, nie będziemy się dzisiaj tutaj z tego zmieniać i bawić. Skupiamy się na mierzeniu konwersji. Czym w ogóle jest konwersja? Konwersję można przedstawić jako liczbę osób, które faktycznie zapisały się tutaj na tym landingu, czyli podały ten adres e-mail, dzielona na liczbę wizyt, czyli wszystkich osób. Jeśli przyszło na stronę sto osób, z czego pięćdziesiąt się zapisało, można mówić o konwersji pięćdziesiąt procent i to jest bardzo fajna konwersja. Można być z niej dumny w mojej ocenie i w ludzi, którym pomagam i się otaczam. pięćdziesiąt procent jest całkiem, całkiem w porządku. Jeśli nie ma tych pięćdziesięciu, to można się starać to zwiększać, chociaż to też zależy od kampanii, ruchu i tak dalej, i tak dalej. Na tym się nie będziemy skupiać. I teraz tak, mamy ten landing tutaj włączony i przejdziemy sobie teraz, o, tutaj mamy, nie, tutaj mamy publikację, opublikujemy go i sobie podejrzymy go na stronie, jak to wygląda. No chwilkę to właśnie trwa, tym bardziej, że komputer jest obciążony, więc to trwa nawet dwie chwilki, ale takie są uroki live'a. Musimy to przeczekać. Coś poszło nie tak, a to ciekawe. Tego się nie spodziewaliśmy. Odświeżymy stronę. Pewnie się załaduje od nowa. Jak widać, tutaj nie ma żadnego montażu, nie ma ściemy. Wszystko robimy na żywo. Opublikujemy sobie tego landinga. Chociaż w sumie on już był opublikowany. To ja w międzyczasie wejdę raz jeszcze na stronkę tutaj. Jakby mało komputer był obciążony. O, mamy tutaj adres tego, możemy sobie kliknąć bezpośrednio. Ten niech się publikuje tam w tle, jak chce, dobra. E, mamy tutaj landing ten i sobie podamy tutaj pierwszego maila jakiegoś. E, nie wiem, Łukasz, fake A, muszę podać zgodę. Dobra, podaję zgodę. Przekierowało mnie na domyślną stronę podziękowania, której wczoraj nawet nie edytowaliśmy. <clears throat> Tylko domyślnie taka była stworzona. Oczywiście, oczywiście, co ważne, zamiast strony podziękowania robimy co? Robimy ofertę jednorazową, zawsze i wszędzie. Tak, tak, tak. E, mamy tutaj to. I teraz sobie mamy tego landinga nazwanego dwadzieścia pięć zero jeden, nie bez powodu też, ale też szczegół. E, wejdziemy sobie w niego tutaj. Tak, jak się kliknie w tę kampanię, o, no właśnie, mamy tutaj statystyki, zabójcze ilości statystyk. Od wczoraj ten landing odwiedziły cztery osoby, czyli pewnie cztery razy ja, może z innego jeszcze urządzenia jakiegoś, nie wiem. Tak policzył cztery wizyty i co nam tutaj policzył? Jeden lead, czyli jeden, jeden, jedna konwersja tak naprawdę. Przed chwilą się właśnie zapisałem. Nawet tutaj mamy na zakładce bocznej powiadomienie, że jest jeden nowy lead i tak to właśnie pięknie działa. I jak możemy łatwo obliczyć, jeden podzielić na cztery to jest dwadzieścia pięć procent konwersji. Trochę słabo, moglibyśmy to poprawić, ten wynik zdecydowanie, więc dodamy jeszcze jednego, drugiego leada. Zalałem sobie klawiaturę. Tak to jest, jak się trzyma ten, ale brzydko. Ale będzie działać, dobra. Podamy sobie drugiego maila, pobieramy tego e-booczka i, i, i prawdopodobnie rozpozna nas jako nowego użytkownika. O tak, właśnie o to nam chodziło, właśnie o taki wykresik nam chodziło. No, liczby są malutkie, ale konwersja wzrosła nam do pięćdziesięciu procent. Gdybyśmy tutaj dali jeszcze dwa dwóch leadów, to byśmy mieli sto procent konwersji, bardzo fajny, oczekiwany wynik. I w ten sposób tutaj na betimes kropka p l możemy sobie śledzić właśnie te konwersje naszych działań i poczynań. A jak tutaj się fajnie tutaj kolejne dni miną i ta kampania ruszy, to chyba nie ruszy, ale jeśli twoja na przykład ruszy, to te maile tutaj się będą zbierać, tych wyświetleń i leadów będzie przybywać i ten wykres będzie fajnie pokazywał, w jakie dni właśnie mamy więcej, w jakie dni mamy mniej tych różnych odwiedzających nas osób i w które dni lepiej to działa, a w które gorzej i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. I zerkniemy sobie jeszcze tutaj właśnie w zakładkę leady. Na nowej karcie otworzę, żeby było mi łatwiej, żeby nie oblać klawiatury. O, tutaj mamy takie pomoc nawet, jak to wygląda. Można oznaczyć leada jako, jako spam. Można sobie tutaj filtrować po dacie, Po tych przeczytanych, nieprzeczytanych, bo są nowe, na przykład one się tutaj pojawiają, wyświetlają. Źródła, landing page, pop-upy można sobie filtrować i odebrane albo spam też. Mamy tutaj te dwa leady, dwa adresy, które przed chwilą zebraliśmy o czternastej pięć i o czternastej sześć. To są właśnie tutaj te ładne leady. Mamy nawet źródło ładnie pokazane. Źródło to jest landing dwa pięć zero osiem. Wszystko się zgadza. Możemy sobie skopiować to, możemy eksportować tę listę i wykorzystać w jakiś sposób, albo możemy po prostu sobie tutaj to śledzić. Jest fajny, fajny podgląd na to. Można chyba nawet kliknąć. A nie, jak kliknę, to się pisze mail. To nie chcemy pisać maila do Łukasza. A, szczegóły. Trzeba kliknąć szczegóły. Aha, i tu jest zaznaczona zgoda, jest I P, jest e, też e-mail i landing jako źródło. Możemy edytować? Możemy edytować, możemy coś tu dopisać, możemy zmienić maila jak chcemy. Nie wiem po co. E, no i tak to wygląda lista tych leadów. A tutaj mamy te mm, konwersje zapisane. Jest tutaj jeszcze mm, zakładka sprzedaż, tylko że sprzedaży teraz nie uruchomimy, bo ja tutaj nie mam ani podpiętych płatności, ani dodanych produktów. A żebyśmy sprzedaż musieli uruchomić, to po pierwsze musimy, pokażę, tutaj w zakładce produkty dodać sobie jakiś produkt. W sumie możemy dodać jakiś, na szybko, nazwa, szkolenie live super zero osiem. Ha. Cena brutto dziewięć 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 niech będzie. Waluta P L N. Dodamy produkt, jakiś tam testowy, spróbujemy go potem sprzedawać. Oj właśnie, i umieść produkt na swoim landingu. Widzisz, tutaj mamy przycisk e, na przykład PayPala albo innej płatności. Mamy ten produkt tutaj gotowy, to jest super. I tutaj znowu się nie chciało publikować, musimy odświeżyć, dobra. Potem się będziemy tym martwić. Powiedzmy, że to jest landing sprzedażowy, go teraz przerobimy i bierzemy sobie przycisk płatności. Oczywiście płatności trzeba podpiąć przez tam A P I i podać klucz do tego systemu, czy to PayPal, czy Stripe, czy PayU. Takie systemy możemy sobie podpiąć. Powiedzmy, że podpinamy PayU tradycyjnie, no, chociaż ja nie korzystam. Przycisk płatności PayU, ustawienia przycisku i to jest fajnie. No oczywiście to jest komunikat, że nie mamy podpiętej tej bramki, ale możemy sobie wybrać produkt, który właśnie dodaliśmy. Produkt plus, aha, plus nam doda nowy produkt, a my mamy dodany, nie chcemy. Następny krok, czyli co ma się stać po dokonaniu płatności. To jest też bardzo ważna, fajna informacja tutaj, że możemy przekierować na dowolny adres albo domyślną stronę podziękowania. Ja preferuję na dowolny adres i tutaj podać adres. No dobra, jeśli chcemy podziękować, to podziękujemy tylko po prostu, a jeśli, jeśli chcemy zwiększyć tutaj sprzedaż i wartość zamówienia, to robimy upsell i kierujemy na kolejną ofertę, oczywiście ograniczoną czasowo i wtedy po dokonaniu płatności mamy kolejną, kolejną super atrakcyjną ofertę zwiększającą wartość zamówienia i to jest super i okej.
Zapiszemy to? Zapiszemy. No i mamy tak uruchomioną płatność. I teraz co się stanie? Zakładając, że to jest landing page sprzedażowy, tutaj po kliknięciu tego przycisku zakupu, tylko nie mamy podpiętego, nam będzie to zliczane jako sprzedaż, tak? Czyli jeśli ktoś faktycznie kupi i zapłaci, czyli to będzie nie tylko lead, to będzie też sprzedaż. I tutaj w statystykach sprzedaż nie będzie wynosiła zero, a będzie wynosiła jeden albo jeszcze więcej, albo jak najwięcej. Będzie nam się właśnie ładnie pokazywało, ile sprzedaży mamy z tego landinga i bardzo, bardzo fajnie, ładnie to będzie wszystko widoczne, więc można sobie nawet na beTiMES uruchomić bardzo łatwo prostą taką sprzedaż, tutaj podpinając te płatności i sobie uruchomić, sprawdzić jakiś pomysł na nowy biznes, na jakiś nowy produkt na przykład. Możemy w bardzo łatwy sposób w kilka minut sobie uruchomić tutaj te płatności i zbierać zamówienia. Albo jeśli na przykład zaczynasz dopiero ze swoim biznesem online, jeszcze nie masz sklepu, nie masz platformy sklepowej ani platformy szkoleniowej, to też jest to super opcja właśnie, żeby sobie przetestować ten system tutaj i w ogóle sprawdzić, czy to, ten twój pomysł ma sens, czy sprawdzi. I tutaj w bardzo łatwy sposób można sobie coś takiego uruchomić. I przejdźmy teraz do zakładki zamówienia właśnie. Zamówienia. Tutaj są wszystkie zamówienia, które nam gdzieś tam wpadły. No nie ma niestety zamówień. Nie mamy jeszcze zamówień, ale właśnie jeśli tutaj jakieś nowe zamówienia się pojawią, to też będziemy mieli listę tych zamówień. Będziemy mieli tutaj e-mail odbiorcy, będziemy mieli status zamówienia, produkt jaki kupił oraz datę oczywiście. Będziemy mieli nad tym całą tutaj kontrolę, będzie to można wyeksportować, będzie można zmienić status, czy to już jest wysłane, czy nie wysłane, bo nie tylko musimy sprzedać produkty offline, online, ale też offline możemy to wysyłać, więc bardzo fajnie, o właśnie tutaj możemy sobie oznaczyć to, możemy podejrzeć szczegóły, możemy dodawać nowe produkty i sprzedawać. I tak to właśnie pięknie działa i w ten oto sposób mierzymy konwersję na landingach naszych tutaj w beTiMES. Jeśli chcesz to przetestować, to śmiało mm, masz aż siedem dni, cały tydzień na testy. Bez problemu możesz sobie korzystać z tego do woli, jak tylko chcesz. Potem bez zobowiązań, jak chcesz, możesz korzystać dalej. Znaczy oczywiście trzeba przedłużyć konto, zapłacić, ale e, jeśli chcesz, możesz zrezygnować, e, nie ma problemu, ale warto sobie zobaczyć, przetestować, jak to działa, jak można te landingi robić, jak fajnie się mierzy konwersję, jak łatwo można uruchomić sprzedaż, jak łatwo można uruchomić stronę, zapisuj sobie te konwersje i mierzyć. I mam nadzieję, że tutaj trochę Ci wyjaśniłem, rozjaśniłem, pokazałem, jak to się robi.
No i to tyle ode mnie. Nadawał do Ciebie Łukasz Dominikowski z beTiMES. Widzimy się jutro na live, jeszcze nie wiem o której godzinie, może trochę wcześniej. Zobaczymy, jak to wyjdzie. W każdym bądź razie jakieś piętnaście minut pewnie też omówię jakieś funkcjonalności, które mogą Ci się tutaj przydać jednocześnie, czyli nie tylko funkcjonalności, ale też jakąś korzyść dla Ciebie, coś ciekawego. Jeśli masz jakieś pytania, to śmiało w komentarzu. Jeśli chcesz przetestować aplikację, to wystarczy wejść na betimes kropka p l. Tutaj link jest na dole, sobie śmiga, betimes kropka p l. Możesz śmiało testować. Tyle ode mnie. Do zobaczenia.